Zobaczcie, jak teraz wygląda nowa inwestycja drogowa gminy Kędzierzyn-Koźle, bodajże największa w jej historii. Mowa oczywiście o nowym łączniku, który połączy właśnie obwodnicę północną, to także niedawno oddana do użytku droga, z Blachownią przez miejsce Kłodnickie. Na tę drogę będzie można wjechać właśnie w Blachowni, w okolicach mostu nad kanałem Gliwickim, a później także za miejscem Kłodnickim, gdzie powstaje rondo. Tam dalej, gdybyśmy pojechali, no to za kilkaset metrów jest kolejne rondo. No i to już jest bezpośrednio wjazd na obwodnicę północną Kędzierzyna-Koźla. Ta inwestycja oczywiście cały czas jest w trakcie realizacji. Budowa ma się zakończyć w przyszłym roku, ale jak widać, prace są już <laughs> bardzo na tę chwilę zaawansowane, bo okazuje się, że tutaj na niektórych odcinkach jest już wyłożony asfalt, także robota przy tej inwestycji w Reno i wszystko wygląda na to, że w przyszłym roku Kędzierzyn-Koźle zyska kolejne właśnie dobre, dogodne połączenie z terenami przemysłowymi, które znajdują się w Blachowni właśnie za sprawą tej drogi. Inwestycja pochłonie około sześćdziesięciu siedmiu milionów złotych. Łącznik będzie miał dwa przecinek siedem kilometra długości, z czego ponad trzysta metrów stanowić będzie most pokonujący rzekę Kłodnicę i kanał Gliwicki. Ciężarówki i samochody osobowe nową drogą powinny pomknąć już w połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku.